Poranna rozmowa Radia Opole.
Panie poruczniku, dzień dobry tak w ogóle.
Dzień dobry, witam wszystkich słuchaczy.
Czy łatwo jest dzisiaj zostać żołnierzem?
Oczywiście z dniem wejścia ustawy o obronie ojczyzny z 11 marca 2020 roku <clears throat> wprowadzono szereg zmian w procesie rekrutacji, a mianowicie w miejsce 16 wojewódzkich sztabów wojskowych powołano Centralne Wojskowe Centrum Rekrutacji oraz ośrodki zamiejscowe, natomiast w miejsce 86 wojskowych komend uzupełnień powołano 86 wojskowych centrów rekrutacji, które zajmują się naborem do czynnych form służby wojskowej. Proces ten znacznie się skrócił, procedury są mniej skomplikowane. Ma to na celu zwiększenie liczebności armii ze 120 tysięcy żołnierzy zawodowych do 250 tysięcy żołnierzy zawodowych oraz 50 tysięcy żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej do 2035 roku.
No właśnie, panie poruczniku, ale ja pamiętam, że przecież każdy z nas, będąc młodym człowiekiem, przechodził tak zwaną kwalifikację, miał przyznawaną kategorię zdrowotną, która decydowała de facto o tym, czy będzie odbywał służbę, a jeśli tak, to w jakiej formie, czy też może będzie zwolniony z tej służby. Czy dzisiaj zdrowie nie stoi na przeszkodzie, żeby służyć?
Już odpowiadam na to pytanie. <clears throat> Zlikwidowana została służba przygotowawcza oraz zastąpiono ją dobrowolną zasadniczą służbą wojskową. Wnioski można składać poprzez portal Zostań Żołnierzem, ePUAP oraz w dowolnie wybranym wojskowym centrum rekrutacji.
Ale to nie trzeba mieć zdrowia odpowiedniego?
Już odpowiadam na to pytanie. Właśnie dążę do tego. Osoby, które przeszły kwalifikację wojskową i posiadają kategorię zdolności A do czynnej formy służby wojskowej, nie są wysyłane na badania do rejonowych wojskowych komisji lekarskich w celu orzeczenia o zdolności do czynnej służby wojskowej.
Mhm. No dobrze, ale to my mówimy tutaj o służbie wojskowej, ale gdy chociażby wejdzie się na stronę internetową Wojskowego Centrum Rekrutacyjnego w Opolu, to się przekonamy, że tych służb, rodzajów służby jest całkiem sporo, bo mamy tak zawodową, terytorialną, dobrowolną, zasadniczą, aktywną rezerwę, a nawet można ćwiczyć z wojskiem też.
Dokładnie. Dla każdego znajdzie się odpowiednia forma ochotniczych form służby wojskowej. W przypadku terytorialnej służby wojskowej można pogodzić pracę w cywilu ze służbą w wojsku.
W przypadku programu Legia Akademicka skierowanych dla studentów uczelni cywilnych. W ciągu roku akademickiego realizowane jest 30 godzin teorii. Następnie w ramach pierwszego modułu, czyli szkolenia podstawowego, realizowane jest szkolenie podstawowe, które trwa 21 dni. Odbywa się ono na wakacje. Później następne 21 dni, czyli drugi moduł podoficerski. Po pomyślnym ukończeniu otrzymuje się stopień kaprala i można przystąpić również do trzeciego modułu, czyli oficerskiego.
No ale to studenci, tak? Tylko.
Oczywiście.
A jak ktoś nie jest studentem?
Dla maturzystów po pomyślnym zdaniu matury można pójść na studia wojskowe pięcioletnie do jednej z wybranych akademii, czyli mamy Akademię Wojsk Lądowych we Wrocławiu, Akademię Marynarki Wojennej w Gdyni, Lotniczą Akademię Wojskową w Dęblinie oraz Wojskową Akademię Techniczną w Warszawie.
Mhm. Dobrze, no to studenci, maturzyści, a jak już ktoś pracuje, wszedł w dorosłe życie, ale pomyślał sobie, że no, może dobrze byłoby się nauczyć obsługi, tutaj cudzysłów, wojska. To co?
Dokładnie. Najkrótszą drogą, aby zostać żołnierzem zawodowym, jest dobrowolna zasadnicza służba wojskowa, która zastąpiła służbę przygotowawczą. <clears throat> Pierwszym krokiem jest złożenie wniosku wraz z kwestionariuszem osobowym, kopią dowodu osobistego oraz dokumentami przydatnymi w dalszym przebiegu służby wojskowej, czyli na przykład prawo jazdy kategorii B, C, kursy WOPR, GOPR, <clears throat> certyfikaty językowe i tym podobne. Po odbyciu badań psychologicznych, jeżeli dany kandydat wymaga tego, badań lekarskich, wydajemy kartę powołania w celu odbycia tego też przeszkolenia. W tym momencie to kandydat ustala terminy oraz daną jednostkę wojskową, na której chce pełnić tąże służbę. Turnusy realizowane są cyklicznie co miesiąc na jednostkach wojskowych oraz ośrodkach szkolenia w całej Polsce.
Ale to znaczy, że nie trzeba rezygnować ze swojej dotychczasowej pracy, tylko na przykład w okresie urlopu można odbywać te szkolenia?
<clears throat> Podczas szkolenia, jeżeli ktoś ma umowę o pracę, nie trzeba rezygnować z pracy i ta osoba ma chroniony stosunek odnośnie pracodawcy na okres tego szkolenia.
Czyli pracodawca musi wypuścić niejako na ten czas, zwolnić z obowiązków.
Na urlop bezpłatny, dokładnie.
No dobrze, to jest dobrowolna zasadnicza służba wojskowa. Czym jest w takim razie aktywna rezerwa?
Aktywna rezerwa jest przeznaczona dla osób, które będą realizować ćwiczenia dwa razy w roku po 7 dni, za co otrzymają oni za każdy dzień ćwiczeń w zależności od stopnia uposażenia.
Mhm.
Będą się szkolić, przypominać sobie podstawy żołnierskiego zachowania, dane techniczno-taktyczne odnośnie uzbrojenia sił zbrojnych RP, a także oczywiście, a także będą się szkolić na poligonach oraz strzelać z broni.
Ale to są już osoby, które wcześniej służyły, tak? Mhm. A proszę mi powiedzieć, a jaka jest taka górna granica wiekowa dla kogoś, kto nie służył wcześniej, a chciałby się czegoś nauczyć?
W przypadku dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej należy spełniać następujące wymogi. Wiek powyżej 18 lat do 60 roku życia, obywatelstwo polskie, nieposzkalowana opinia, niekaralność za przestępstwa umyślne, jak i legitymująca się odpowiednim wykształceniem, czyli w korpusie szeregowych jest to wykształcenie podstawowe, w korpusie podoficerów wykształcenie średnie, natomiast w korpusie oficerów jest to wyższe magisterskie. W przypadku Wojsk Obrony Terytorialnej w korpusie szeregowych wiek wymagany jest następujący: od 18 do 60 roku życia. W przypadku podoficerów i oficerów jest to do 63 roku życia.
Ale żeby zostać oficerem, to trzeba mieć wcześniej chyba przeszkolenie. To nie jest tak, że się przyjdziemy do państwa i powiemy, chciałbym zostać oficerem. To tak chyba nie działa, prawda?
Mamy parę ścieżek, aby zostać oficerem, czyli są to studia pięcioletnie jednolite, kursy oficerskie, które trwają 3, 6, 12 oraz 24 miesiące w zależności od specjalności wojskowej, kursy przeszkolenia kadr rezerwy, które trwają 3 miesiące. W tym przypadku już trzeba szukać etatu na własną rękę po ukończeniu, jak również program Legii Akademickiej, o której wspominałem wcześniej.
Tych ścieżek jest całkiem sporo, bo jeszcze przecież wcześniej są chyba też klasy mundurowe, które pewnie ułatwiają, prawda?
Oczywiście <clears throat> Ministerstwo Obrony Narodowej prowadzi <clears throat> programy takie jak CWKM, czyli Certyfikowane Wojskowe Klasy Mundurowe, oraz OPW, czyli Oddziały Przygotowania Wojskowego. Na Opolszczyźnie, na moim terenie administrowanym, możemy wyróżnić trzy szkoły prowadzące takie programy, czyli W Tułowicach, Gogolinie oraz Oleśnie. Po otrzymaniu certyfikatu i po ukończeniu szkoły średniej dany ochotnik ma dodatkowo przyznawane punkty podczas rekrutacji na studia wojskowe oraz podczas szkolenia podstawowego dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej. Pierwszy etap odbywa skrócony, czyli trwa on 12 dni, a nie 28 dni.
A czyli zdecydowanie łatwiej jest, jeżeli się taką klasę skończy, ale przecież jej skończenie to nie powoduje obowiązku wstąpienia do armii, prawda?
Oczywiście, teraz mamy ochotnicze formy służby wojskowej, także to już na wniosek kandydata ochotnicy dokładnie składają.
Mhm. Sami decydują. A proszę mi powiedzieć, ma pan pewnie taki przegląd, w jakim wieku przychodzą ludzie, żeby wstąpić?
Najczęściej są to kobiety oraz mężczyźni w wieku od 20 do 34 lat. Wstępują oni z pobudek patriotycznych, tradycji rodzinnych, prestiżu noszenia munduru oraz chęci przeżycia pewnego rodzaju przygody.
Mhm, to jest przygoda. A najstarszy kandydat, jaki się zgłosił, pamięta pan może?
Oczywiście są tacy w wieku 50 lat w Wojskach Obrony Terytorialnej również chcą się realizować po wcześniejszym przejściu na emeryturę, czy w przypadku Straży Pożarnej, czy Policji także. No,
No, tacy fachowcy to się pewnie przydadzą.
oczywiście od strony finansowej za 2 dni ćwiczeń w ciągu miesiąca w korpusie szeregowych kandydat otrzymuje 130 zł za każdy dzień ćwiczeń, plus dodatek za gotowość bojową, czyli summa summarum wychodzi to na miesiąc około 750 zł nieopodatkowanych do emerytury bądź pensji.
No to jest dodatkowy pieniądz, tak? Ale w każdej chyba z tych formacji dostaje się jakieś wynagrodzenie.
Oczywiście podczas trwania dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej do 26 roku życia otrzymuje się nieopodatkowane 4560 zł, natomiast po ukończeniu 26 roku życia otrzymuje się już na czysto kwotę 4560. Tyle wynosi kwota uposażenia żołnierza zawodowego w stopniu szeregowego. Do tego już podczas samej szkoleniówki dochodzi szereg dodatków, Typu zagwarantowane zakwaterowanie, opieka medyczna, chroniony stosunek odnośnie pracodawcy, wyżywienie, także jest tego dosyć sporo. Po pomyślnym ukończeniu takiejże służby kandydat, który zostaje żołnierzem zawodowym, otrzymuje szereg dodatków. Jest to na przykład mieszkaniówka w garnizonie Opole, która co miesiąc wynosi 900 zł. Trzynastka, rozłąkowe, gratyfikacje urlopowe, czyli jeżeli żołnierz bierze urlop powyżej 5 dni, otrzymuje 1500 zł na każdego członka rodziny. Mundurówka 3% po 3 latach służby od uposażenia zasadniczego, 6% po 6 latach i tak kolejno rośnie, więc tych dodatków jest dosyć sporo.
Mhm. Także to od strony finansowej również służba dzisiaj może być atrakcyjna. Bardzo panu dziękuję za rozmowę. Przypomnę, moim gościem był porucznik Michał Gełej z Wojskowego Centrum Rekrutacyjnego w Opolu. Dziękuję.
Dziękuję ślicznie.
Poranna rozmowa Radia Opole.